W czasie budowy drogi z Ciuślic w kierunku Stradowa w latach sześćdziesiątych odkrywano groby ciałopalne i szkieletowe, między innymi groby szkieletowe dla nas bardzo interesujące z połowy drugiego wieku naszej ery, z bardzo interesującymi zabytkami, między innymi naczyniem terra sigillata, które bardzo precyzyjnie datuje ten pochówek, ale dla nas jest to o tyle interesujące, że jest to grób szkieletowy, których jest bardzo mało w okresie rzymskim w ogóle na terenie Polski. Natomiast na terenie wsi Michałowice odkrywane były zabytki w czasie prac polowych. Ojciec obecnego właściciela wyorywał przez całe lata zabytki pochodzące głównie z okresu rzymskiego.
On je przechowywał.
I tak, wszystkie nam udostępnił, mamy to wszystko zadokumentowane. Bardzo dobrze nam to chronologicznie siedzi, pasuje do tych zabytków, które do tej pory odkryliśmy w czasie naszych badań. Ale zainteresowaliśmy się właśnie tymi odkryciami i w Ciuślicach, i w Michałowicach, ponieważ tak naprawdę odległość między nimi to jest około dwustu metrów. I wydaje nam się, że te dwa stanowiska, dwa określone jako oddzielne stanowiska, de facto są jednym bardzo dużym.
Jednym obiektem.
Tak. Ponadto w roku osiemdziesiątym drugim przypadkowo pan Sopierka wy-, wykopał grób bardzo interesujący z przełomu er z mieczem importowanym, e, rzymskim. No i w roku dwa tysiące ósmym postanowiliśmy na polu w Michałowicach przeprowadzić takie niewielkie badania powierzchniowe, żeby zobaczyć, czy jeszcze na powierzchni zabytki występują, i odkryliśmy bardzo liczne, e, przede wszystkim metalowe przedmioty. W tym sezonie dowiązaliśmy się do siatki arowej, e, takich niewielkich sondażowych wykopów, które prowadził pan profesor Kaczanowski w latach dziewięćdziesiątych, w dziewięćdziesiątym, dziewięćdziesiątym pierwszym roku. On wtedy nie mógł się rozwinąć z tymi badaniami, ponieważ tutaj całe to pole było obsadzone porzeczkami. Natomiast zainteresowało nas to, że w jednym z takich dłuższych wykopów odkrył fragment obiektu rowkowego. Tego typu obiekty są bardzo interesujące dla nas, ponieważ jest ich bardzo niewiele na terenie kultury przeworskiej. Przede wszystkim są lo-, zlokalizowane na terenie Małopolski i ich geneza wiąże się z wpływami kultury celtyckiej. I takie wpływy my tutaj na tym stanowisku też mamy. W związku z tym postanowiliśmy rozpocząć badania i faktycznie już w pierwszym sezonie uchwyciliśmy trzy tego typu obiekty. To jest plan cmentarzyska do roku dwa tysiące dwunastego. Wszystkie obiekty naniesione są na ten plan, zaznaczone kolorami różnymi z różnych okresów chronologicznych. Na żółto zaznaczono obiekty kultury łużyckiej, na pomarańczowo obiekty kultury trzcinieckiej i na zielono
Ale momencik, łużyckiej to znaczy,
łużyckiej, to znaczy z epoki brązu,
czyli gdyby to zamienić na lata,
czyli na daty, no to jest około tysiąca przed naszą erą.
tysiąca przed naszą erą, czyli bardzo stare.
Tak, bardzo stare. A jeszcze starsze są te trzcinieckie. Te, które tutaj mamy, to jest około półtora tysiąca przed naszą erą.
I co do datowania tych obiektów trzcinieckich nie ma wątpliwości.
Mamy wątpliwości co do dwóch obiektów. Tutaj mamy takie pochówki końskie podwójne, ponieważ one nie były wyposażone. Nie mamy jeszcze dat radiowęglowych z nich, ponieważ jeszcze nie zostały pochówków właśnie ludzkich kultury trzcinieckiej.
To jest jeden z takich pochówków.
Zostały pochowane w nim dwie kobiety, jedna nad drugą, ułożone w stosunku do siebie odwrotnie, to znaczy jedna jest z, ułożona twarzą na północ, druga na południe. To jest ta poniżej. Bardzo pięknie wyposażone w takie dwa naczynia, to miniaturowe oraz szpilę brązową. To są przedmioty charakterystyczne właśnie dla pochówku kultury trzcinieckiej z tak zwanej klasycznej jej fazy. No i ten pochówek, jeden z pochówków końskich, dwa konie położone, zwrócone do siebie głowami. Bardzo jest ciekawe, że miały zaplecione kończyny. Ewidentnie zaplecione kończyny. Mamy wyniki analiz osteologicznych tych koni i okazuje się, że jeden to jest klacz, jedna to jest klacz, a drugi jest koń. I klacz jest stara, taka trzynastoletnia, natomiast koń jest młody, czteroletni. I takie, takie same wyniki uzyskaliśmy z drugiego pochówku. Tutaj mamy fragment naczynia kultury łużyckiej. Niestety te obiekty kultury łużyckiej są bardzo zniszczone. Właściwie mamy tylko fragmentarycznie zachowane naczynia. Czasami udaje nam się wyciągnąć w pełni jakby zachowaną formę. Ten jest akurat jeden z lepiej zachowanych. Nad popielnicą znajdowało się takie skupisko ceramiki. To jest bardzo charakterystyczna rzecz dla kultury.
Popielnica, czyli rozumiem tylko, że urna, gdyby próbować to nazwać niefachowo.
Tak. Tak. Dla kultury przeworskiej charakterystyczny jest obrządek ciałopalny, czyli palono zmarłego na stosie. Jego szczątki najczęściej składane były do glinianej popielnicy. Zdarza. Tutaj mamy przykład takiej bardzo ładnej popielnicy o czarnych, gładkich powierzchniach z charakterystycznym dla kultury przeworskiej ornamentem, tak zwanym meandrem.
I w grobie tym okazało się, że jest pochowana kobieta z dzieckiem. To, że kobieta z dzieckiem, wiemy z analiz antropologicznych, natomiast o tym, że jest to pochówek kobiecy, świadczy też to wyposażenie, ponieważ miała dwie zapinki najprawdopodobniej. Jedna bardzo mocno stopiona, zapinka brązowa oczywiście, druga lepiej zachowana, ale też dosyć mocno zniszczona. Natomiast te elementy to są elementy szkatułki, sprężyna zamka szkatułki.
Czyli szkatułka, która miała zamek.
Oczywiście tak jest. I klucz do tego zamka. Niewielki nożyk i paciorki szklane, czyli typowe wyposażenie dla grobów kobiecych.
No i to, co nas interesuje najbardziej.
Tak, obiekty rowkowe. Obiektów rowkowych do tej pory mamy uchwyconych archeologicznie dwadzieścia. I patrząc na plan widać bardzo wyraźnie, że jest tu
Nie wiem, logika jakaś tam?
taki z góry założony plan organizacji tego cmentarzyska.
Jakiś sens.
Układ przestrzenny. One się układają idealnie w takie linie, pasy. Wszystkie są zorientowane według stron świata. Idealnie. <clears throat> Żaden nie przecina, nie ma takiej sytuacji, żeby któryś przeciął następny, tak?
Zachodził na, na...
Czyli możemy przypuszczać, że one były um, użytkowane w mniej więcej w tym samym czasie. Że nie było takich sytuacji, że na przykład był jeden wykopany i po pięćdziesięciu latach na tym samym miejscu kopany był następny. Wydaje mi się, że one były użytkowane w tym samym czasie po prostu. W roku dwa tysiące dwunastym, nie, w roku dwa tysiące dziesiątym przeprowadzone zostały badania geomagnetyczne, bo chcieliśmy sprawdzić, na jakim obszarze te obiekty rowkowe jeszcze tak występują.
To jest to zdjęcie po lewej.
I takie badania geomagnetyczne przeprowadził kolega Piotr Wroniecki z Warszawy i one dały bardzo fajne efekty. Postanowiliśmy na tym obszarze, który on przebadał, zrobić swoje badania archeologiczne, żeby potwierdzić tą metodę.
No lub zakwestionować.
Tak. No i otworzyliśmy wykop. Okazało się, że faktycznie trafiliśmy idealnie w obiekty rowkowe w miejscach, w których one powinny być. Obiekty rowkowe bardzo pięknie się rysujące, już po zdjęciu niewielkiej warstwy ornej o głębokości około trzydziestu centymetrów na tle żółtego calca lessowego mamy bardzo wyraźne zarysy obiektów, które mają około siedmiu do ośmiu metrów najczęściej długości ramienia i szerokość około od pięćdziesięciu do nawet metra. I to, co też jest bardzo charakterystyczne, bardzo regularny, trójkątny przekrój tego ramienia.
Udało nam się też uchwycić w tych badaniach geomagnetycznych pojedyncze sygnały, takie bardzo mocne, intensywne sygnały, które mogą świadczyć o na przykład dużym przedmiocie żelaznym albo dużej anomalii, na przykład przepalonej bardzo intensywnie ziemi czy przepalonej ceramice. I takie sygnały też sprawdzaliśmy.
Bo geomagnetyka generalnie nie służy do wyszukiwania obiektów archeologicznych, tylko pokazywania anomalii w strukturze gruntu, tak?
Nie. Anomalii? Tak. Tak, tak jest. W roku dwa tysiące dwunastym odsłoniliśmy też e, widoczny w tych badaniach geomagnetycznych bardzo duży obiekt, który miał prawie trzynaście metrów długości. Jest to największy do tej pory rozpoznany e, tego typu obiekt w kulturze przeworskiej.
Największy. Czy y, znalezienie tylu tych obiektów rowkowych jest czymś wyjątkowym, czy naturalnym?
Tak, do tej, do tej pory były znane właściwie pojedyncze e, tego typu obiekty. Tylko z cmentarzyska w Kryspinowie znanych jest takich obiektów jedenaście. Natomiast one na cmentarzysku w Kryspinowie nie mają takiego wyraźnego układu jak u nas. To też jest bardzo interesujące, że my tutaj mamy ten, ten układ przestrzenny. Wydaje mi się też, że te, ten duży obiekt, który badaliśmy w roku dwa tysiące jedenastym i odsłonięty w tym sezonie, bardzo podobnych wymiarów um, obiekt, mogły zamykać jakby um, cmentarzysko. One znajdują się na dwóch przeciwległych.
Były punktami granicznymi.
Są dwie teorie mówiące, co to są w ogóle obiekty rowkowe, bo do, do końca tak naprawdę my nie wiemy, co, co, co badamy.
Mhm.
Na pewno mają one związek z cmentarzyskiem, natomiast nie, nie jesteśmy w stanie do tej pory odpowiedzieć na pytanie, po co oni kopali takie gigantyczne konstrukcje i w jaki sposób one były użytkowane, jaka była ich funkcja. Jedna teoria mówi, że były to groby, a druga mówi, że otaczały miejsca wyjątkowe, wyjątkowych pochówków, bardzo bogato wyposażonych pochówków.
Mhm.
My do tej pory mamy tylko kilka przykładów grobów w ogóle wkopanych w ten, tą przestrzeń otoczoną rowkiem. I właśnie grób dziewięćdziesiąt dwa jest przykładem takiego grobu. I co należy?
Ale on się, y, datuje się na ten sam okres mniej więcej co te rowki.
My nie jesteśmy w stanie tego stwierdzić na pewno, dlatego że w samych obiektach rowkowych mamy bardzo mało materiału i on jest głównie w górnych warstwach tych obiektów rowkowych.
Wydatować.
Czyli y, możliwe było przemieszczenie tego materiału jakby wtórnie z, z na przykład zniszczonych grobów. Y, wydaje mi się, że nie możemy z całą pewnością połączyć tego materiału, który znajdujemy w, w obiektach rowkowych, z y, momentem użytkowania
Nie da się nagrywać głosu, bo jest tak straszny szum od tego wiatru, że... Zmęczeni jesteście?
Nie, dzisiaj nie.
Ale znudzeni?
tych obiektów.
E, troszkę, bo nic nie wychodzi.
I właśnie obiekt dziewięćdziesiąt dwa,
Hmm.
Gdyby coś wychodziło, byłoby ciekawiej.
który znajduje się w tym największym obiekcie rowkowym, jest najbogatszym do tej pory odkrytym na stanowisku grobem. Grobem wojownika, który został wyposażony w miecz, rytualnie zgięty. Jest to charakterystyczne dla kultury przeworskiej.
E, oprócz tego miał fragment umba, fragment imacza, czyli okucia tarczy, a do tego brązowe wiadro.
Czy miecz jest czymś wyjątkowym?
Tak. Miecze są wyjątkowe na, na stanowiskach. Nawet była taka teoria, jeszcze do niedawna lansowana, że tylko jeden mężczyzna w pokoleniu posiadał miecz. Tylko przywódca, wódz tylko posiadał miecz. Natomiast znane są cmentarzyska w tej chwili, na których tych mieczy jest bardzo dużo, no więc raczej nie, nie, nie odpowiada to prawdzie. Natomiast faktycznie y, miecze są wyjątkowe i w wyjątkowo dobrze wyposażonych grobach. Na przykład z takiego cmentarzyska w Opatowie, na którym mamy ponad tysiąc obiektów, z, z, odkrytych zostało tylko